Wiersz, jaki napisałem w więzieniu, to powstał w ten sposób, że wtedy, kiedy ja siedziałem, akurat wypadło 60-lecie urodzin Gomułki. No i w związku z tym we wszystkich gazetach ukazywały się jego życiorysy. Ja w jednej z gazet, nie pamiętam już której, wyczytałem, że kiedy Gomułka odbywał karę więzienia za swoje komunistyczne przekonania przed wojną, to siedział wraz z jakimś ukraińskim poetą, którego nazwiska nie zapamiętałem, i oni obaj pracowali w więziennej kartoflarni. I to mi podsunęło pomysł napisania utworu w formie dialogu pod tytułem Rozmowa w kartoflarni. On brzmi tak, ten utwór, więc najpierw mówi Gnom. Już my obrali ziemniaków korzec, a nawet kwintal można by orzec. Taras. W ojczyźnie mojej, na Ukrainie, ziemla uprawą prekrasnej słynie, bo tam kołchozy są i sowchozy, tam się stosuje sztuczne nawozy, tu zacofane są tylko dwory. Tam progresywne w polu traktory, stąd też kartoszki u nas jak dynie. Nie masz jak życie na Ukrainie. Gnom. Z tego, co mówisz, drogi Tarasie, konsekwencje wyciągnąć da się. Gdy tylko w Polsce obejmę władzę, sztuczne nawozy zaraz wprowadzę. Gdzie grykę sadzi wsteczny feudał, tam nawozowe uczynię cuda. Wydajność upraw to nie są mrzonki. Lecz wśród mi powiedz, jak tam kiszonki? Czy Ukraina także z nich słynie? Taras. Kiszonek mnogo na Ukrainie. Bywa, że mija za dzionkiem dzionek, a tam nic nie ma oprócz kiszonek. Bo choć wspaniała u nas uprawa, na polach kiśnie zboże i trawa, gdyż wróg klasowy wciąż spuszcza deszcze, a my silosów nie mamy jeszcze. Stąd z paszą kłopot. Radziecka władza makuchy musi stale sprowadzać, a na to nóżne cenne dewizy, stąd też w hodowli przejściowy kryzys. No, ach te makuchy, ach te makuchy, <clears throat> to z socjalizmu są wprost złe duchy. Gdy tylko w Polsce obejmę władzę, szereg surowych ustaw wprowadzę. Za krowobójstwo, za świniobicie będę odbierał mienie i życie, a za wydajność niską uprawy sabotażystom wytoczę sprawy. Przewidujący, że jest gospodarz, widzę, że wzrośnie przestępców podaż i trzeba budować będzie więzienia. Radzieckie cenne są doświadczenia, więc mi opowiedz, drogi Tarasie, jak z więzieniami rzecz u was ma się. Taras. Ach, Wiesław miły, w ZSRR-ze jest więzień tyle, że dziw aż bierze. Gdzie dawniej były stepy, burzany, dziś 1000 łagrów pobudowano. Smotrisz wokoło, wot progres kaki, zamiast kurhanów wszędzie baraki. A w tych barakach żyzni swej goda, prawie połowa pędzi naroda i poprzez stepy pieśń rzewna płynie, nie masz jak życie na Ukrainie. No, piękny to obraz, drogi Tarasie, lecz on niestety na nic mi zda się. Do socjalizmu mam polską drogę i naśladować was wprost nie mogę. Bo choć ogólne, wspólne są cele, ja się w szczegółach różnić ośmielę. Nie chcę budować w stepie baraków, będę więzienia wznosił z pustaków.
Taras. Toż prawicowe jest odchylenie. Gnom. Zdania swojego za nic nie zmienię. Taras. Oj, Wiesław miły, a znasz ty Czeka? Czeka z decyzją nigdy nie zwleka i odkłonienie twe nacjonalne następstwa będzie miało fatalne. Gnom. Tylko mnie nie strasz, drogi Tarasie, błotych pogróżek nie zlęknę ja się. A co zaś tyczy się odchylenia, to dogmatyczny masz punkt widzenia, gdy ja przeciwnie mam gospodarski, bo chcę popierać przemysł murarski. A inwestycje łączyć z wsadzaniem, to idealne jest rozwiązanie. Zdania swojego przeto nie zmienię i będę głosił nieustraszenie. Do socjalizmu droga Polaków poprzez więzienia wiedzie z pustaków. Taras. Względy twe, Wiesław, cenne niezmiernie, no sprzeciw może być w Kominternie. A choć tam często nie mają racji, bardzo nie lubią tam innowacji. Gnom. Słuszności mojej to będzie miernik, że zrobię w Polsce własny październik. A przyznać musisz, drogi Tarasie, na pol Lenina nadaję ja się, bo niezrównany ze mnie orator, co kunszt wymowy na nowy pchator. To mam z Leninem wspólnego jeszcze, że moc problemów w swym mózgu mieszczę i równie dobrze jak na diamacie znam się, jak uszyć należy gacie. Gdy tylko w Polsce obejmę władzę, wnet kult osoby własnej wprowadzę, by czcić mnie mogli w kraju i w świecie, bo niezrównany jest mężec przecie. A kto nie będzie Gomułki kochał, ten będzie w lochu jęczał i szlochał. Taras. Ach, Wiesław miły, jakże prekrasno kreślisz przede mną swą przyszłość jasną, lecz pora rzucić czudne marzenia, bo się naczelnik zbliża więzienia, a trzeba jeszcze obrać ziemniaków. Naczelnik rozjuszony widokiem nieobranych kartofli. Ach, wy przeklęta paro próżniaków, zbyt wam się dobrze w więzieniu dzieje. Ja was nauczę pracy, złodzieje. Okłada gnoma i Tarasa pięściami. Gnom kuląc się pod ciosami. Wszystko to zniosę, wszystko to strawię, ale zdobędę władzę w Warszawie.